Siema wszystkim, z tej strony Hitman i zapraszam was do obejrzenia kolejnego gameplaya z Battlefielda cztery. Dzisiaj gramy na mapie Linia kolejowa Golmud na dominacji. Będziemy grać bronią Ace dwadzieścia trzy z bez dodatków i gramy klasą szturmowca. Także mam nadzieję, że będzie wam się podobało i jedziemy. Przejmujemy pierwszy punkcik. Tak jest. Aj. Mam apteczkę, tak, mam. Tu ostro za mną cisną, widzę. Rzucę tam grenade, który się odbije i wpadnie na mnie. Super. Ta broń Ace dwadzieścia trzy jest bardzo popularna wśród graczy, zauważyłem. Ja nią, ja jej jeszcze nie przetestowałem tak dokładnie, więc trudno mi coś o niej powiedzieć. Ale zauważyłem, że ma dobrą szybkostrzelność, krótki czas dosyć przeładowania i nie schodzi za bardzo, mały recoil. O, proszę. No i zgon. Jest to moja pierwsza runda dzisiaj, także muszę się rozgrzać. Ogólnie mam teraz bardzo mało czasu na nagrywanie filmów i, i postaram się nie robić cięć, ale jeżeli film będzie za długi czy coś, to będę go musiał przyciąć. Sorry. A idź. Asysta. A tu typ jakiś idzie. Gdzie jesteś? Fuck! Skurczybyk siedział w domu. Nie wiem, po co tu idę, bo słyszę snajpera. O, idzie ktoś. Tak. Czuję, że do tej broni przydałby się jakiś uchwyt albo coś, co poprawia celność. Wtedy by było mega jeszcze bardziej. O, proszę. I zauważyłem, że coraz więcej ludzi rzuca apteczki i amunicję, to jest dobrze. Ale... O! Proszę bardzo, nawet leczą. Reanimują nas. Częściej.
O kurde, tu jest dużo. Nie wiem, czy to przeżyję, pewnie nie. No i tak się stało. Jasnowic! Kur... Jakim cudem on mnie widział? I czemu my się respimy za nimi? What?
Cel Alfa zneutralizowany.
Jest świetne respy. Dice, congrats. Masz, kolego, apteczkę. Ulecz się. Muszę się skupić na grze troszeczkę. Więc jeżeli jest cisza, to wiedzcie, że się skupiam. Już to chyba mówiłem kiedyś. Żeby nie było, że spamuję. Nie pamiętam dokładnie. Kurde. Tutaj taka otwarta przestrzeń. Ajdź. No. Ale przynajmniej zabiłem kogoś z granata. Jak nie nagrywam, to mam takie zarąbiste rundy. A jak włączam nagrywanie, to... To nie wiem. Będą cięcia. Mamy wszystkie punkty przejęte. Dominujemy. Dobra.
Uwaga, straciliśmy cel Alfa.
Aj. Te przeskakiwanie przez okna to jest porażka po prostu. Tak samo było w Battlefieldzie trzy. A teraz w ogóle się nie da przeskakiwać. Ciekawe, czy uda mi się. Dwóch. Tłumik! Tak, o to chodzi. Ładne plecki, nie powiem. No chodźcie, koledzy, pomóżcie mi przejąć. Ale ich przeszyli. No nareszcie się rozgrzewam. Asysta jako zabicie, dobre.
Dobrze. O nie, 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 nie. Apteczka, leczymy się. Dobrze. Plecki nam ktoś robi chyba. Nie. Dobra, biegniemy flanką.
Do wszystkich, cel Bravo został zneutralizowany.
Granata.
Do wszystkich, cel Bravo został przejęty.
No, pokażcie się. Widzę, że ciśniemy ich jak chcemy. Wow, co jest? Nie no, zmieniłem na tego głupiego A K. Nie lubię tej broni.
Cel Charlie został zneutralizowany.
No, już tego nie przegramy. Dobra runda.
Do wszystkich, cel Charlie został przejęty.
A jeszcze mogę kogoś ubić. Kilku. Jeszcze. Dobre. Dobrze. Nie było źle. Mam nadzieję, że wa- runda wam się też podobała. Jeżeli tak, zostawcie po sobie lajka, komentarza. Dajcie subskrypcję, żeby być na bieżąco. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, nara.